Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry Minecraft, a w tym odcinku zagramy sobie na pewnego moda na wersji jeden osiemnaście jeden. Serdecznie zapraszam do oglądania. Ja już wchodzę i dzisiaj będziemy grali w Survival, ale dosłownie zbroje są ze wszystkiego. Ja wam zaraz pokażę. Czekajcie chwilę. Już mi się odpala świat oczywiście. Pa, zaraz sami zobaczycie. Patrzcie na to. Okej, jesteśmy od początku i teraz do samego końca. No sami zobaczcie, że tych zbrój po prostu jest masę, ale to dosłownie masę, szczególnie, że to jest wersja jeden osiemnaście jeden, więc tutaj będzie zbroja no po prostu ze wszystkiego, nie? W ogóle tutaj nawet jest jakaś utleniona zbroja, z czego co widziałem, a więc cóż, możemy zaczynać tę świetną przygodę. No zrespiłem się w naprawdę fajnym... Czekajcie. Okej, już. Naprawdę fajnym miejscu, ponieważ ja nie dość, że jestem koło prosto drzewa, to jeszcze mamy tutaj ten, ten. Ogólnie to jest, no wiecie, cave'a i tutaj też cave'a. Ogólnie to sobie zróbmy może na razie zbroję z ziemi. Oczywiście na zbroję z ziemi potrzebuję no jakoś... Albo nie, nie zbroję z ziemi. Dobra, na razie sobie zrobimy buty z ziemi najwyżej. Okej, na razie sobie wykopmy te drzewo i teraz tak. Czyli jest tak, z drewna zbroja i z tego. Słyszeliście to? Nie, nie wiem, czy to słyszeliście, ale to był fajerwerka chyba jakaś. Dobra. Kopiemy, kopiemy. Minecraft Skyblock oczywiście wchodzi dalej, więc zapraszam do oglądania odcinku z Minecraft Skyblock oczywiście. Więc teraz tak, skoro jest tyle zbrój, to zobaczmy tak. Okej, jest ziemi. Są ziemia boots. Okej. I ciekawi mnie to, co, jaka zbroja jest twardsza, czy właśnie z tego drewna, czy z desek. Wiecie co, może na razie zróbmy to w taki sposób, że zróbmy tak połowę chestplate'a tego, a połowę tego. Na razie zróbmy sobie kilo w ogóle. Dobra, i teraz tak, pójdźmy sobie, nazbierajmy pięć drewna i zobaczmy, czy da się zrobić zbroję z tego. Z drewna. Czy to jest możliwe w ogóle? Zaraz się przekonamy. A więc dobra, ja już zmierzam do craftingu i uwaga, czy da się zrobić zbroję w taki sposób? O nie! pięć miało być, czekajcie. Miałem wykopać pięć, przecież nie cztery. Dobra, jeszcze jedno, bo na hełmik. Też zobaczymy, czy da się zbroić zdrowie z trawy, ale i z sadzonek, ale pewnie się da. O Boże, nie, no serio. Dobra, już wykopałem, czy ja w ogóle to zatrzymałem. Okej.
Teraz tak. I jest! Okej, jest! To nieźle. W ogóle patrzcie, że to jest takie długo opisane. A nie, to też jest tak długo opisane. Okej. Kurde, myszka mi się psuje. Dobra, więc teraz tak. Czekajcie chwilę. Pyk, pyk, pyk. Okej. No i set. Ej, właśnie, co daje więcej? Z desek czy... Nie, no to daje takie same tak naprawdę. Z crafting table pewnie też jest zbroja, ale już tam dobra. Teraz zobaczmy, czy jest z trawy zbroja. Okej, zbroję zrobimy od razu z siedmiu traw. Oczywiście ten hełm, co ja zrobię z tym deskami, to nie wiem, co zrobię. I zobaczymy, czy da się zrobić z trawy. Okej, nie da się zrobić trawy. Wow. To nieźle. Czyli trzeba z czegoś sobie jakoś zrobić ten ten. Ale tak człowiek zauważy, że to tak naprawdę te, te nic nie dają prawie. Daje prawie tyle samo, co skórzany zwykły set niestety. Okej. No już najprościej chyba będzie tego dirta wykopać po prostu i sobie zrobić te spodnie z dirta. Tak, tak. Okej, jest siedem i teraz tak. Teraz skoro mamy siedem, zróbmy sobie spodnie. Ziemia leggings. Się tak dziwnie nazywa. Ziemia leggings. Czyli ziemiowe leginsy, dobra. Jak ja wyglądam w tym? No tak średnio, no. A mam szczerze. O Boże! Co zrobiłem? W ogóle może najpierw się zacznę zakopanie kobla. Czy ja nie... Ja naprawdę sobie nie włączam autojumpa. O Boże. Czekajcie. Yy, tutaj mam wszystko ok. Yy. Aha, czyli ja miałem włączone, ja sobie włączyłem. O Boże. Dobra, a więc teraz tak. A i teraz sobie zróbmy y, z kobla. No więc tak, wykopmy jakoś dwadzieścia cztery tego kobla, bo jakoś dwadzieścia cztery chyba jest.
Pyk, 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 dobra, pyk. Co jest? Czekajcie, ja mam to w przedmiotach do wytworzenia? Czy nie? Nie, chyba nie. Nie. Jak ja pierwszy raz grałem w Minecrafta, ja chciałem sobie zrobić ten z kamienia yy, yy, spodnie, bo miałem, mi brakowało akurat spodni. No ja, no, ja to pamiętam ten. Dobra, z kamienia raczej muszą być. Okej, akurat mi starczy, czyli akurat dwadzieścia cztery potrzeba. To sobie zrobię od razu cały set z kamienia. A więc dobra, ten secik to może być tak naprawdę do widzenia. Teraz tak, pyk, pyk. W ogóle ten ziemia leggings nic nie robią prawie. Boże! No ja pie... Ale co jest? Ej, co jest? What the... What? Się włączyło na tym. Ej, no... Kurde. Się coś z myszką zepsuło chyba, wiecie? Ja mam zepsutą myszkę. No widzicie? Dobra. Więc dobra. Ym, teraz tak, jest napisane Rocky. Czekajcie. Ale chciałem sprawdzić, co to jest, ale już tam. A więc zróbmy sobie teraz tak. Pik, pik, pyk, pyk. Jakoś... Nie, no to w ogóle... Nie, co ja robię? Dobra. Czyli tak, drewno jeszcze mam trochę. Dobra. Pyk. Na górę. Jest węgiel! Z węgla. Będzie zarąbisty pomysł. Nie no, nie obchodzi mnie to, że tracę tyle życia, bo tak jak zginę. Znaczy może stracę i tam, ale co tam. Okej, zobaczymy, czy jest węgiel zbroja.
Wykopmy dużo węgla, bo mogę... Bo domyślam się, że zbroja z węgla może być silniejsza od kamiennej. Tym bardziej, że węgiel się dłużej kopie niż kamień, więc... Raczej. Jest w ogóle jak ten węgiel wypada, nie? Całe czarne się robi. Dobra. To jeszcze trochę zostało. O, znowu. Mm. Zrobiłem stąd. O, z granitu zbroja jeszcze! Nie, dosłownie ze wszystkiego mogę prawie. Znaczy no, nie ze wszystkiego, ale prawie ze wszystkiego mogę zrobić zbroję praktycznie. A co jeśli z bloku węgla się robi zbroję? Ej, ty, co jeśli... On się z bloku węgla robi zbroję? Może tak być. Z miedzi. Dobra, z miedzi. Czekajcie. Bo jak ja wyglądam w tej zbroi? Czy ja bym wyglądał z tym? Tutaj jest następny węgiel. Dobra, czekajcie, bo chcę sobie przepalić. Aha. Aha, dobra. Dobra, jeszcze dwa. Okej. No nie mam żadnego jedzenia, no ale cóż. To już to niż nic nie zrobisz. Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Pyk. Dobra, nie wiem, już nie będę kombinował. Kilof to wyrzucę najlepiej. Dobra. Tak, tutaj na czwartym to, to. Dobra. To jeszcze jest węgiel. Tylko żebym nie dostał hit, hitnięcia, żebym nie, nie dostał hita od lawy. Kuźwa. A, nie dostałem. Dobra. Cztery miedzi dopiero się przepaliły. Chyba w tej kopalni żyję. Ogólnie mogę zrobić tak, że mogę zrobić i wprowadzić survival z tego moda i również yy, właśnie pokazywać wam po prostu te wszystkie zbroje, nie? Więc cóż, jeśli tak chcecie, oczywiście tak zrobię, że będzie i survival z zbrojami i ten następny odcinek yy, no, i survival z zbrojami, że będzie i właśnie, że będę wam po prostu te wszystkie zbroje pokazywał, nie? Znaczy ogólnie widzieliście sami, ile tych zbrój, więc wątpię, że w jednym odcinku dam radę. Bardziej, że ja będę musiał od razu wszystkie zakładać, nie? Będzie masakra. Dobra, to jeszcze tak ile już się miedzi przepaliło?
Co, co chodzi z survivalem? No na razie jeszcze nie wiadomo, jak to będzie działało z survivalem. No ale co? Jeśli chcecie, to mogę wam tego moda wysłać oczywiście. Możecie sobie też zagrać. Pamiętajcie, że on jest na wersji jeden osiemnaście. jeden. jeden osiemnaście jeden. Więc no dobra, wykopałem sobie czternaście bruków, więc mogę sobie na spokojnie podbudowywać się. Okay, jedzenia żadnego nie mam ciągle. Hmm, czyli już jest dwanaście, jeszcze pięć. O Boże. Jeszcze dużo. No niech będzie piętnaście kobla. Okej, moby się chyba żadne nie respią. Znaczy, trzeba zrobić czegoś nowego zbroję. Jedna i jedna. No niestety. A tu w ogóle to jest gorsze. To jest lepsze te buty, bo one coś dają. A już nie będę mieć te granitowe buty. Tylko jeszcze jedna miedź. Dobra, jest. Nie można? A może bloków miedź się robi? Nie wiem, dobra, chyba nie można po prostu. O Boże, ja po tak tą miedź przepalałem w ogóle. Dobra. No cóż, zróbmy sobie jeszcze z tego coś. Możemy naprawdę tutaj bardzo dużo sobie zrobić tam zbrój. Mm. Ale to też nic nie daje ten andezytowy. Ogólnie jak teraz wyglądam? Mam inne buty i inny ten. Czapkę inną. O, jeszcze tutaj może. Dobra, też sobie wykopmy siedem wtedy. Teraz sobie zróbmy spodnie. Okej. Diorytu też nic nie dają. Nie dają inny wygląd. No, najlepsze to na razie z kobla. Właśnie, co daje ten kobl? Dobra.
Brook Boots. Mm, Brook Helmet. Czekajcie. A to daje nam, to daje nam skała. A jak ściągnę jeden element zbroi, to już nas bardziej przesuwa. Aha! Okej. Wiecie co, ja chyba sobie zostawię tę zbroję z bruku, bo ona jest dużo lepsza. Znaczy, to ma lepszy efekt, nie? Te chodzenie. A, ale nie mogę na przykład ten. Dobra, to jednak nie jest lepszy chyba. Dobra, tak czy jak to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się serdecznie podobał. A się z wami żegnam. Pa, pa.